Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na reading vlog. Cześć, ja od rana byłam w biurze, trochę pracowałam, teraz przyszłam, mamy przerwę na lunch, każdemu przysługuje godzina tutaj, bo dbają o nas, o nasze brzuszki i nasze trawienie, więc już sobie zjadłam jakieś resztki i nadal mam trochę przerwę, ale chyba w ogóle tu już zostanę na dłużej, bo nie mam za dużo do roboty, więc jeżeli coś mam, to zrobię to tutaj w domu, ale i tak mam dosłownie dwa domy dalej jest biuro. Przygotowałam sobie tak książkę do francuskiego. Mam zamiar zrobić jedną lekcję. Jak widać, jestem tu. <laughs> Bardzo sumienna jestem, tak. Miałam codziennie robić lekcje, no różnie to wychodzi. I będę czytać w tym reading vlogu Agatę Christie, Kieszeń pełną żyta, po angielsku. Dla mnie, przyznam szczerze, czytanie po angielsku, nawet jeżeli mówię po angielsku, nie przychodzi mi z taką lekkością jak po polsku. Jest to dla mnie dodatkowy wysiłek, dlatego normalnie bym tę książkę przeczytała w jeden, maksymalnie 2 dni, a no tak to mi idzie dłużej. W tej historii mamy pannę Marple, będzie rozwiązywać sprawę, jeszcze tutaj na 40 stronie się nie pojawiła. Szybko zaczyna się akcja z śmiercią, więc już mamy trupa po kilku stronach i teraz czekam, aż zjawi się panna Marple, bo jej wciąż nie ma. Niestety książka mi ucierpiała w walizce, nawet nie wiem, jak to się stało, ale okładkę ma ładną. Kupiłam ją w słynnej księgarni Shakespeare and Company w Paryżu i dostałam zakładkę, która oczywiście też już mi się wygięła i jeżeli sobie zażyczycie, to stemplują Wam książkę, że tam kupiliście. Księgarnia ogólnie cudowna, przepiękna. Warto iść, nawet jeżeli nic nie kupicie, po prostu oglądać. Zastrzeżenie, nie można robić zdjęć ani nagrywać. Ja oczywiście wlazłam z kamerą i od razu był znak, że nie można. Więc nic Wam nie pokażę, trzeba samemu iść i zobaczyć. Dobra, no to ja idę po herbatę i robię francuski.
Cześć kochani, witam Was drugiego dnia tego vlogu. Ja dzisiaj pracuję z domu, więc witajcie w moich skromnych progach. Dzisiaj też pokażę Wam miasto Alençon, jakieś przebitki. Ja mieszkam na wsi pod Alençon właśnie, ale planuję pojechać na małą wyprawę z misją. I tak, leżę na łóżku, pracuję na komputerze. Wczoraj wieczorem przeczytałam jeden <laughs> rozdział, wow, Agaty Christie. Oraz na słuchawkach w audiobooku słucham drugiego tomu, tym razem z tej sagi o Fjällbace Camilli Läckberg. I tytuł to Kaznodzieja. Jeszcze nie powiedziałam Wam, jutro są moje urodziny i dzisiaj przychodzą do mnie goście. To nie będzie jakaś wielka impreza, bo ja to też nie znam tak wielu ludzi, ale bardzo miło, przychodzą wieczorem do mnie goście, więc teraz będę też musiała trochę ugotować. Cześć, jesteśmy teraz w mieście Alençon, więc troszkę Wam pokażę. To nie jest duże miasto, jest dość małe, <laughs> ale ma swój urok. Kochani, to jest biblioteka. Tu się wchodzi do biblioteki. I bardzo bym chciała pokazać Wam pewnego dnia, ale niestety nie dziś. <laughs> Z tego, co mi wiadomo, to tutaj jest, nawet nie wiem, czy przypadkiem nawet nie tutaj, jest właśnie Muzeum Koronki, więc to graffiti, ten mural w sumie by na to wskazywał. Nigdy tam nie weszłam. Jeżeli dentel znaczy koronka, no to wydaje mi się, że właśnie to jest to muzeum. Myślę, że nie będzie niespodzianką dla nikogo, jak wam pokażę, że kupiłam pain au chocolat. A jeszcze wam pokażę tam moją dobrą kawkę. <laughs> Fajny szyld. Ale miejsce? Nie wiem. Trzeba sprawdzić. Cześć, przychodzę z update'em czytelniczym, więc właśnie przed sekundą udało mi się skończyć Kaznodzieję Camilli Läckberg, czyli drugi tom z tej serii o Fjällbacce. Powiem tak, ponieważ dopiero co też przesłuchałam Czarownicę i to jest ta sama seria, to bardzo, bardzo podobne były dla mnie te książki. Ja sobie lubię właśnie w audiobooku puścić jakiś taki kryminał, na którym by mi niezbyt zależało, a jednak dałby mi jakąś frajdę. No i zawsze słucham przy okazji robienia czegoś innego, więc wiecie, to moje skupienie nie jest takie pełne, więc myślę, że gdybym czytała na papierze, to bym miała lepszy odbiór, ale wcale mi jakoś na tym nie zależało. Tak jak już mówiłam Wam w podsumowaniu stycznia przy okazji Czarownicy, są takie typowe te skandynawskie kryminały. Jeżeli lubicie czytać kryminały, A nie znacie Kamili Läckberg, to polecam wam sprawdzić. Ja mogę polecić jedynie tę serię właśnie o Fjällbace. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne książki, szczerze mówiąc. Więc teraz niedługo przyjdą goście. Śmieszna sytuacja, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia, o której. I nie do końca wiem, ile będzie osób. I w ogóle oni to bardziej chyba organizują niż ja, ale spoko. Ja jestem gotowa, nawet trochę posprzątałam, tu się pomalowałam, kolczyki założyłam, wiecie, jest dobrze. I teraz sobie usiądę i zrobię sobie jedną lekcję francuskiego z mojej książeczki. A jeżeli wciąż nikt się nie zjawi, to wtedy mam zamiar czytać Agatę Christie. I taki chyba mam wniosek po czytaniu Agaty Christie, że albo będę czytać więcej po angielsku, żeby jakoś mi to lepiej i szybciej szło, bo póki co nie idzie mi to tak szybko, jakbym chciała, albo chyba się zniechęcę i już nie będę czytać po angielsku, więc jedna z tych dwóch opcji. Mnie niestety porażka demotywuje, a nie motywuje. Niestety taką mam wadę. <laughs> Dobra, no to już przestaję gadać o byle czym i do zobaczenia.
On peut dire soit l'artiste, soit le
Hej, witam się z wami w środę, 2 lutego, czyli moje urodziny. Ja jestem taka trochę, <laughs> bo mieliśmy wczoraj małą imprezkę, a że jestem taką babcią imprezową, to dla mnie pójść spać o 3:00 to jest bardzo, bardzo późno. <laughs> Pokażę wam za to widok. Teraz was zabiorę ze mną do piekarni. Muszę kupić jakieś croissant i inne pain au chocolat. Więc zapraszam was ze mną na tę małą przyjażdżkę. Hej, ja właśnie ogarnęłam trochę dom po gościach i teraz mogę w spokoju usiąść. Mam książkę, mam pain au chocolat, herbatkę i mogę się relaksować. Hej, witam Was iście francusko z croissant. Właśnie sobie pracuję w domu.
Co czwartki w naszej organizacji mamy, nazywamy to canteen, czyli taką stołówkę, i co czwartek ktoś inny zaprasza wszystkich na lunch. I to jest taki wypasiony francuski lunch, że najpierw, wiecie, jest przystawka, później danie główne, później są sery, później jest deser, a do tego zawsze na stole jest wino i często cydry, bo ja mieszkam w Normandii, a w Normandii właśnie robi się cydry i są przepyszne. Zabiorę Was ze mną na taki lunch, zobaczycie, jak to może wyglądać, takie jedzenie po francusku, i później będziemy już kończyć tego vloga. Cześć! Nie udało mi się jednak nagrać dla Was niczego z tego lunchu, ale obiecuję, że na pewno w jakimś vlogu relacja się pojawi, bo myślę, że to jest ciekawe i fajnie byłoby coś takiego Wam pokazać. Jeżeli chodzi o update czytelniczy, no to tak jak już mówiłam, skończyłam drugi tom serii o Fjällbace, czyli Kaznodzieję, i zaczęłam też Kamieniarza, czyli trzeci tom. A Agatę Christie niestety nie udało mi się przeczytać dalej, jeszcze nawet nie ma Panny Marple. Myślę, że Agatha Christie jest taką autorką bardzo znaną, więc nie muszę Wam więcej opowiadać. Jeżeli byście chcieli taki filmik, przewodnik po książkach Agaty Christie, no to chętnie coś takiego nagram. Teraz będę się już z Wami żegnała. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik, że podobała Wam się Francja i na pewno będzie tego więcej. Zapraszam Was tradycyjnie na mój Instagram, puszczyk books, i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!